Słuchajcie, krążą po internecie jakieś dziwne informacje, jakoby to Urban w szpitalu jadł mocz i kupę. Przynajmniej tak to pokazują. No nie, Urban w szpitalu jadł trochę inne rzeczy. Jakie było szpitalne żarcie? <laughs> Prosty temat. Ale wiecie co? Mnie zadziwiło to, że szpitalne żarcie było różne. Po prostu. Totalnie różne w każdym szpitalu, nie? To jest niesamowite. To jest niby, wiecie, niby te same pieniądze, niby wszystko to samo, ale szpitalne żarcie było to zupełnie inne, nie? W każdym szpitalu. Niby podobne pieniądze są dawane na szpitale. Niby to podobnie jest zarządzane, jednak kwestia zarządzania szpitalnym żarciem, kwestia zarządzania tym wszystkim była po prostu totalnie inna w każdym szpitalu, nie? I to dla mnie było takie niesamowite odkrycie, nie? Bo z tych szpitali, w których ja byłem, najgorsze było w szpitalu Babińskiego. Tam jedzenie dostawaliśmy, wiecie, na takich zielonych miskach, dosłownie jak w więzieniu, nie? Jak się to oglądałem taki program z więzienia, to tam mieli dosłownie takie same, wiecie, zielone miski, zielone coś, nie? Plastikowe te, tak rzucane to jedzenie. No tak to wyglądało, nie? W ogóle zbiórka na to jedzenie była taka masakryczna w ogóle. O, obiad! Krzyczeli, nie? I trzeba było zbiegać na dół w kolejce się ustawiać. Te panie krzyczały, nie krzyczały, ktoś tam walił w to, żeby szybciej, żeby coś tam. Masakra po prostu było w Babińskim. Dosłownie, no jak w obozie koncentracyjnym czasami się czułem. No tak to wyglądało. Nagle wszyscy zbiegają, coś tam, nie? Dosyć tak normalnie było z kolei w Tworkach. Tam była stołówka, był też obiad i tak dalej. Wszyscy grzecznie siadali, coś tam było. Jedzenie było takie, powiedzmy, że no lepsze niż Babińskiego, tak, ale nie najlepsze. Były, wiecie, wszystko się inaczej nazywało, codziennie tam inne menu jakby, nie? Dzisiaj mięso takie, mięso takie, mięso takie. No prawda taka była, że to wyglądało wszystko podobnie. Wszystko było jakieś takie dziwne, zmielone, ulepione, coś tam, wszystko różnie się to nazywało, ale tak praktycznie za każdym razem było to podobne jedzenie, nie? Tak, no takie da się zjeść, powiedzmy, że jakości takiej, jak pamiętam, może ze stołówki, no że troszkę gorsze niż ze stołówki w szkole, nie? Z kolei najlepsze żarcie, które mnie zaskoczyło, to było w szpitalu na UJ-cie, tak, w krakowskim szpitalu na UJ-cie. I tutaj żarcie po prostu, jak słyszeliście kiedyś o jakimkolwiek szpitalnym obiedzie, no to tutaj to było jedzenie po prostu. No autentycznie nam podawali, no czasem lepiej niż jakbyś sobie w barze kupił obiad, nie? Duże porcje, jakieś takie normalne rzeczy, nie? Normalne sztućce dawali, nie? Oczywiście trzeba było szybko oddać zaraz potem, ale to było, dało się zjeść, dało się normalnie, po prostu jakieś tam, nie wiem, normalne jedzenie było w takich dosyć dobrych ilościach, nie? No aż się zdziwiłem, nie? Aż się naprawdę miło zdziwiłem, bo się poczułem przynajmniej jakoś normalnie potraktowany, więc nie wiem, jak UJ zarządza tymi finansami, jak szpital na UJ zarządza tymi finansami, tak tutaj go muszę pochwalić, nie?
Podobnie też jedzenie było w wojskowym szpitalu. Może troszkę gorsze, już byłem przyzwyczajony do lepszego, wiecie, wcześniej dostawałem lepsze, ale jednak te wszystkie, wiecie, hasła o szpitalnym obiedzie i tak dalej, no niestety do szpitala na UJ i do tego wojskowego, no nie do końca pasowały. Nie do końca pasowały. No pasowało to w szpitalu Babińskiego, no i czasem niestety też w Tworkach podobnie trochę było, bo tam mówię, tam się czułem, że dostaję jakby wszystko z jednej i tej samej, no, z jednej i tej samej taśmy <laughs> produkcyjnej, mimo że wszystko się nazywa inaczej, nie? Ale jeśli ktoś się wybiera do szpitala ze względu na jedzenie, to polecam naprawdę UJ, tak. Tam dają dobre jedzenie, więc Urban dostał jednak lepsze jedzenie niż pan Ulman, bo niestety ten pan, co tu tak pokazywałem wam, to jest podróbka Urbana. On tak podobno, z tego co wiem, nie nazywał się Urban, dlatego zmienił na bardziej spolszczone nazwisko. Ja mam oryginalny Urban, jak coś. Okej. Trzymajcie się. Hej!